W dniu dzisiejszym przed godziną 21 dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o pożarze pustostanów w budynkach po byłym PGR-ze w Bielawie przy ulicy Przemysłowej. Po dojeździe zastępów Państwowej Straży Pożarnej na miejsce zdarzenia zgłoszenie potwierdziło się. Zastaliśmy mocno rozwinięty pożar budynków gospodarczych. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, podaniu 5 prądów wody w natarciu na płonący budynek. W chwili obecnej trwa dogaszanie pogorzeliska. Za chwilę wejdziemy do środka sprawdzić pomieszczenie wewnątrz. W działaniach udział brały 7 zastępów Ochotniczej Straży Pożarnej z okolicznych jednostek z całego powiatu, 3 zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa i 3 patrole policji. Czynności w sprawie prowadzi policja.